Ja jestem przeciwnikiem, ja jestem przeciwnikiem głupich odzywek, głupich zachowań.
Przepraszam, że przerwałem trenerze.
To, co się tu dzieje, bo to, bo to mnie, mnie to kurwa przeraża.
Jesteśmy już po ważeniu przed galą High League dwa. Jest z nami trener Zbigniew Raubo. Dzień dobry i od razu pytam, panie trenerze, wchodzi pan z wielkim show tutaj w ten świat freak fightu. Jak to się panu podoba?
Eee, po, pozdrawiam kibiców. Po pierwsze, eee, to <laughs> jestem tu, jakby to powiedzieć, z przypadku. Całkowicie, ja już mówiłem to w wielu wywiadach, całkowity przypadek, ktoś zadzwonił, jakiś baranowca chce potrenować i, i, i po dwóch, trzech tygodniach dowiedziałem się, że ja tu mam być, że ja tu mam jechać. Tak patrzyłem na tego idiotę troszeczkę tak z przymrużeniem oka, ale, ale co z treningu na trening ten, ten baran owca wcale nie był taki baran, tylko coraz bardziej do tego podchodził. Ja mówię, no co, pojadę, będę brał udział w cyrku i bo ja mam odwagę mówić to, co myślę i później jak tu przyjechałem, najpierw jak się dowiedziałem, że my śpimy w jakimś tam Hiltonie w Krakowie, mówię, coś tu jest nie tak. Przyjechałem tu yy, podniesioną głową, mówię, pomyliłem się, przeliczyłem się. Z wielkim szacunkiem na tych, do tych wszystkich uczestników. Widzę, jak, te, jak ci ludzie to przeżywają, jak tym żyją, jak to poważnie traktują. Już nie mówiąc o organizatorach, którzy dali nocleg w Hiltonie, zapełnili y, arenę Kraków, Tauron Arenę Kraków. Tyle kamer, tyle wszystkiego. Wprowadzanie, przywiezienie na, na salę, na halę samochodami, to szatnie pojedyncze. Poziom organizacji to jest mistrzostwo świata. Tak się dzieje, tak się dzieje w walkach o mistrzostwo świata, na potężnych galach. Byłem na, na kilku imprezach U F C. Tam jest dokładnie jak tu, albo tu jest dokładnie jak tam, nie? I z wielkim szacunkiem ja zdania nigdy nie zmieniłem o tym, że jak się chcą bić, ja powiedziałem, dobra, niech się tłuką. Niech się tłuką, nie, nikomu nie przeszkadzają, nikogo nie okradają, nie robią nic złego, sami się biją, nie? A jak jeszcze widzę te całe zaangażowanie, ta organizacja, ta powaga tego mnie przeraża. Bo ja, człowiek, osoba ze sportu, ja, ja biorę udział w zadymach bokserskich, na grandach, na, na torwarze, na jakichś eliminacjach do czegoś, gdzie to Imprezy najniższej rangi jako te, ale tam się rodzą później wielcy mistrzowie. Ja nie traktuję turnieju na powiatowym szczeblu źle. O, co to jest, tam, tam, tam nie jadę, bo tam są... Nie, ja wszędzie podchodzę do tego poważnie, ale ta powaga tej imprezy mnie biła kolana. Pan powiedział, to znaczy, że na, na tym medialnym treningu ja jakiś tam uśmieszek. Nie, ja się uśmiechnąłem, bo mnie... Ja nie wiem, czy ja się mam śmiać, czy płakać. Ci młodzi ludzie zrobili super fajną robotę i, i, i ja się, ja to mówię i się śmieję, bo ja jestem tym przerażony. Dzisiaj żadna impreza bokserska amatorskiego boksu nie jest w stanie zapełnić areny Kraków. Jestem tego pewien. Bałbym się, że nawet Torwaru nie zapełni. Już nasze gale bokserskie boksu zawodowego już nie zapełniają trybun, tak jak to robił z początku Włodarczyk i Rudy i, i Tomek Adamek. Ale to, co tu się dzieje, jestem w totalnym szoku i każdy mój głupi uśmieszek nie, nie ma nic wspólnego z lekceważeniem kogokolwiek, od uczestników po ochronę, kierowców, cały ten sztab ludzi zaangażowanych, to co się tu dzieje, bo to, bo to mnie, mnie to kurwa przeraża.
Panie trenerze, to ja spytam wprost, bo pan mówi, że przyszedł baran owca na treningi. Czy ten baran owca czegoś się nauczył? Czy my widzimy dzisiaj, jeszcze tam pan mu pisał, która jest lewa, która jest prawa. Będzie pamiętał jutro w ringu?
No jak nie umyję dzisiaj, to napiszę mu jeszcze jutro, nie? I, ale z pamięcią to jest tak, ja mam bardzo dobrą, ale krótką, nie? I, i ten owca będzie, zobaczymy, czy będzie jutro pamiętał. E, to jest dla nich zabawa. Ja nawet rozmawiałem z Michałem. Mówię, słuchaj Michał, przecież ty sobie zdajesz sprawę, to to jest dla ciebie show. To nie są kwalifikacje olimpijskie, to nie jest walka o życie, to nie jest walka, że jak przegrasz, to ci budżet domowy spadnie, nie będziesz miał gdzie mieszkać. Przegrasz jedną, może wygrasz następną, wygrasz fajnie, przegrasz żaden dramat. I, i, i Michał tak do tego podchodzi, mimo że emocjonalne to wszystko, bo widzę jak, jak ci chodzą, te, ci krzyczą, ten fan kluby, te, tych wszystkich ludzi, to, to mnie przeraża. I to są młodzi ludzie, to nie są jacyś tam y, Organizatorzy czy działacze z wieloletnim stażem, nie? Bo dzisiaj mówię, młodzi mówią, że stare zgredy, ale starsze osoby też są, też są potrzebne, bo nie ma tak, że wyeliminujemy starych, będziemy my młodzi rządzić, bo, bo się szybciej potopią, ale tutaj grono młodych ludzi, fajnych, nawet z pełną powagą robią piękną rzecz. No ja jestem naprawdę, jeszcze raz się głupkowato uśmiechnę, uśmiechnę, ale to nie naprawdę z pogardą, ale z wielkim szacunkiem dla całej grupy, dla wszystkich, co tutaj robią to widowisko sportowe. Widowisko rozrywkowe, no.
Jest pan zadowolony z tego, jak, jak wyglądał dzisiaj Owca, jak na pewno jutro się zaprezentuje, bo na pewno pan wie więcej niż my, wie więcej z sali treningowej i na pewno więcej niż było pokazywane na tej sali treningowej po prostu zostało wykonane.
Panowie, na wszystkich pokazach można być mistrzem, nie? Tu trzeba wiedzieć o jednym, że połowa tych uczestników tego udusi publika. To jest piętnaście tysięcy ludzi. Wiele ludzi, wielu tych uczestników nie miało pojęcia, co to jest ryk piętnastu tysięcy. Tutaj emocje będą odgrywały. Kto wytrzyma psychicznie ten stres, to wszystko. Umiejętności, bo naprawdę miałem super zawodników, super wyszkolonych i nie tylko ja, wielu. Zobaczył trochę kibiców, nogi drgały i, i nic, i nic się nie da zrobić. Kto wytrzyma psychicznie, emocjonalnie tę, tą, tą zabawę, to wyjdzie z tego obronną ręką. Ale naprawdę jestem w totalnym szoku.
Myśli pan, że Owca może się spalić y, gdzieś tam psychicznie, bo wiemy, że Jarek gdzieś tam przed, jego przeciwnik, Jarek Pasza Jarząbkowski, gdzieś tam miał już okazję prezentować się przed tak dużą publiką, która gdzieś tam szalała na scenie w rozgrywkach gier komputerowych. Natomiast Owca tego doświadczenia nie miał. Czy to jest jedyna rzecz, o którą się pan przed jutrem obawia?
I tutaj powiem tak, no jeżeli gramy komputerowo, nikt panu w mordę nie da, nie?
To prawda.
W M M A nikt pana nie kopnie przy grach, walka M M A nikt pana nie kopnie, przy grach <laughs> nikt, nikt cię nie udusi, nie?
Mhm.
To, to, to nie ma, no nie ma znaczenia. Gra nerwów w danej chwili, w danym momencie, nie są to, ja powtarzam, to jest piłkarz ręczny, który tam sobie trochę biegał, teraz się chce sprawdzić na, w rękawicach, w rękawicach M M A, tak zwane, ja to mówię cegły, nie? Bo nie chciałbym tym w łeb dostać, dlatego go uników uczyłem. A przeciwnik coś tam robi, każdy coś sobie robi, nie? Na ile będzie umiał wykorzystać to, co się przez te dwa miesiące nauczył, jakąś tam odrobinę, coś. Emocje będą odgrywały najważniejszą rolę, a nie umiejętności sportowe, bo sami wiemy, że tu nie ma tytanów sportowych, są to fanatycy, zagorzalcy, jacyś tam kurtka, ja chcę wygrać. Rywalizacja jest Naprawdę na bardzo wielkim, sama rywalizacja i emocje są na bardzo wielkim światowym poziomie.
Panie trenerze, jeszcze chciałem zapytać o jedną kwestię. Czy widział pan to, co tam się wydarzyło przy jednym ze spotkań twarzą w twarz Denisa Załęckiego i Alana Kwiecińskiego? Widział pan tą zadymę?
Nie, nie. Jeżeli, jeżeli się coś działo e, nie tak, ja jestem przeciwnikiem, ja jestem przeciwnikiem głupich odzywek, głupich zachowań.
Przepraszam, że przerwałem trenerze. Najlepszy trener boksu w całej Polsce. Pan Zbigniew mnie pamięta jeszcze, jak byłem takim małym tym i zawsze mnie po łydkach kopał.
Aha, zgadza się.
Dziękuję bardzo.
Malik Montana.
<laughs> I ten, na czym skończyłem, bo mi... W którym...
Rozmawialiśmy o zadymie i o tym, że pan jest temu przeciwny.
Znaczy się, tak, y, o zachowaniu, braku poszanowania zawodnika. Gdyby w tamtych latach ktoś się zachował źle na meczu ligowym, to przeciwnik dostałby walkower. Trener by wyrzucił z hali, wyrzuciłby z klubu. Ja nie poważam żadnych jakichś tam chamskich zachowań. Jeżeli ktoś myśli, że będzie przez to bogatszy, to chyba nie ma racji. Bardziej jestem za tym, żeby to jest pojedynek, przyjechaliśmy się tu bawić, a nie obrażać, z wielkim szacunkiem. Ludzie, większość ludzi bardziej szanuje tych zdyscyplinowanych uczestników wydarzeń niż tych, co są wulgarni. Bierzmy, weźmy, Kliczko nigdy nikogo nie obraził, nic, nic nie zrobił. Szan-, szacunek ma na całym, na całym świecie. Łomaczenko, mega zawodnik, nigdy nikogo nie obraził, a jakby kogoś obraził, to by tata od razu mu dał w łeb i więcej by tego nie zrobił. Ja jestem właśnie zwolennikiem tego. Szanujmy się nawzajem, to jest część naszego życia, przygoda fajna i róbmy to na wesoło, bez obrażania się.
Trener Raubo mówi, jak żyć. Na sam koniec chcę spytać, Owca zapowiedział knockout na Paszy. Czy Owca, zdaniem trenera Rauby, znokautuje jutro Paszę?
Znaczy się, e, przy mnie tego nie powiedział, bo nawet tam się ten coś pluł, że ten, to dostałby w ryj ode mnie. To szybciej by został znokautowany. Powinien powiedzieć, że pokona, a nie znokautuje. Ale to już jest, pogadam z nim później po walce, dostanie w łeb ode mnie.
Trenerze, bardzo dziękuję za rozmowę. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo. Gala High League dwa już piątego lutego, widzicie, hala już jest prawie przygotowana, zostały ostatnie poprawki, scena gotowa, klatka gotowa, jest pewne, to wszystko jutro zapłonie. Jeżeli wam się podobał materiał, pamiętajcie o łapce w górę, komentarzu, zostawieniu subskrypcji, kliknięciu także dzwoneczka i widzimy się jutro. Cześć!